Ahoj moi drodzy kapitanowie, ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. To wy jesteście reżyserami, bohaterami moich odcinków, ja tylko pokazuję wasze umiejętności, możliwości wspaniałej gry. Dzisiaj chciałbym zaprezentować okręt amerykański krążownik, stary, poczciwy Des Moines. Posiada on tutaj, działa dwieście trzy milimetry, to są trzy armatki na trzech wieżach. Kaliber tych dział to dwieście trzy milimetry, zadaje maksymalne uszkodzenia dwa tysiące osiemset z piętnastoprocentową możliwością podpalania. Zdolność penetracji pancerza pociskami O B to trzydzieści cztery milimetry. Maksymalne uszkodzenia pociskami przeciwpancernymi to pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Wykrywalność z powierzchni tego okrętu to jest dziesięć przecinek dziewięć kilometrów. Zasięg wykrywalności z powietrza to jest sześć przecinek cztery. No i muszę Wam jeszcze podpowiedzieć, że ten okręt posiada bardzo skuteczny radar. Jest to radar na odległość dziesięciokilometrową oraz hydrosondę, e, która wykrywa torpedy trzy i pół kilometra przed sobą oraz wykrywanie okrętów pięć kilometrów. No cóż, moi drodzy, usiądźcie sobie wygodnie i zapraszam Was do oglądania. Pierwszą salwę. Poważne uszkodzenia e, dostaje w tej chwili następna salwa i są dwie cytadele, jak pięknie weszły. Worcester już ucieka, czy dostanie jeszcze coś? Znika. Kolega stoi tutaj w dymie, wykorzystuje e, tutaj dym od niszczyciela Chungmu. Kolega już tutaj cofa na krążowniczku do tyłu, ponieważ tutaj Hakuryu próbuje jednak e, niszczyć, e, zniszczyć tego naszego Des Moinesa. Zobaczcie, cały czas nad nim lata, traci tutaj niesamowitą ilość samolotów. E, no nie wiem, czy to takie dobre posunięcie z, e, z tutaj tego lotniskowca. Widzi, że spadaje mu samoloty, że gubi jednak te eskadry jedna za drugą. On tutaj jednak decyduje się na dalszym ciągu latanie nad krążownikiem, który niesamowitą ilość ściąga tutaj tych samolotów. Już w tej chwili jest dziewięć strąconych.
Worcester się nie poddaje, oddaje salwę za salwą, próbuje tutaj wymacać naszego krążownika. Kolega z klanu Cyrk jednak jest niewidoczny. Jest on tutaj sam na przodzie, zobaczcie, Montana i pancernik De Gros chowają się niczym myszy do dziury. Co za wstyd, muszę wam powiedzieć. Ja nie wiem, jak to się w tej chwili gra. Pancerniki gdzieś tam z tyłu. Cały tutaj ciężar bitew biorą na siebie krążowniki i to nie tylko, no bo naprawdę tragedia. Tutaj ładne zachowanie kolegi na Chungmu. Postawił dym, aby ten okręt nasz nie był tutaj wyspotowany. Jean Bart podpalenie, Worcester się nie poddaje, wypuszcza jakąś salwę, czy dostanie nasz um, Des Moines? Niestety nie dostał. Jean Bart podpalony, pali się ładnie. Cały czas się pala, nabija tutaj damage do Des Moinesa. Salwa za salwą, zobaczcie jak pięknie to wchodzi, może minimalnie troszeczkę większe wyprzedzenie i tak jest, zobaczcie, centralnie to siada tutaj mostek kapitański. W oczach schodzi Jean Bart. Jest jeszcze Kurfürst. Zobaczcie, jak odważnie tutaj kolega e, posuwa się skokami naprzód. Widzi tutaj Shimakaze osiem kilometrów. A Daring prosi o pomoc tutaj w zniszczeniu tej Shimy. Shima jednak jest na dnie, ale jeszcze tutaj jest Hanower. Bardzo blisko. Niespełna dziesięć kilometrów. Choć jest za górką. Poszła tam salwa. Macie Hakury w dalszym ciągu próbuje niszczyć Des Moinesa. No niestety, tak jak mówiłem, tutaj o, samoloty spadają niesamowicie. No. Nie, nieładne to jest posunięcie, no bo gościu traci te jednak samoloty, które będą jemu tutaj potrzebne w dalszej fazie gry. Niecelny zrzut bombowców. Fletcher na odległości dwunastu, piętnastu, przepraszam, kilometrów. Zobaczcie, jaka ładna tutaj jest współpraca między Chungmu a Des Moinesem. Kolega na Chungmu stawia na okrągło dym. Próbuje tutaj pomóc również naszemu krążownikowi, który jednak bije do tego pancerniczka. Idą tam pięknie torpedy i dostaje, dostaje jednak, chociaż to nie tak zbyt dużo.
Wycofuj się, wycofuj się, bo Kurfürst potrafi przydzwonić. Na szczęście nie patrzy tutaj armatami, obraca się już w twoim kierunku. Jest podpalenie niemieckiego pancernika z bardzo dobrą dodatkową. Kolega już tutaj damage'u nabił sto tysięcy, zobaczcie, cały czas podpalając. Pancernik, chcąc wyminąć te torpedy, jednak zbiera tam coś nie coś. No i teraz będzie chyba dobre starcie, jeżeli pokaże bok. Ten Kurfürst, no kolega się przyłączył zapewne na przeciwpancerne i będzie wykorzystywał tutaj pocisku. I znowu podpalenie. Patrzcie, Kurfürst za chwilę pożegna się z tą bitwą. Dodatkowa artyleria już tego Kurfürsta obija nasz krążownik. Jeszcze lecą torpedowce. Jest tutaj nieudolność w tym Hakuriu, zobaczcie, czternaście samolotów ściągniętych. Kurfürst schodzi w oczach, to już jest chyba koniec. Tak jest i to będzie Kurfürst na dnie. Teraz pokazuje się z powrotem ten Worcester, który nie zszedł po pierwszych salwach. Pięknie tutaj stoi, zobaczcie, wychodzi tutaj Des Moines z pociskami przeciwpancernymi i czy trafi? Pięknie! I tu już mamy, zobaczcie, cytadelę jedną. Czy będzie następna cytadela? Nie ma, ale tu się, wydaje mi się, że Worcester pożegna się za chwileczkę z, z bitwą. Tu prostuje się już przodem, płynąc do naszego krążownika, ratuje się tutaj jak może, ewakuuje się w kierunku górki, ale to już chyba jest jego koniec. Kolega już tutaj ma sto sześćdziesiąt siedem tysięcy damage'u i Worcester jest na dnie. Satsuma tam widzę jeszcze próbuje cośkolwiek zrobić, wycofuje się. No i znowu teraz Daring tutaj stawia dym, ratuje się tutaj przed samolotami. Te samoloty tutaj atakują i nasz krążownik, słuchajcie, niestety traci tutaj potężną ilość swoich samolotów. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwie sztuki strącone, cztery podpalenie, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. A tutaj, moi drodzy, damage'u kolega w tej chwili już zrobił. Satsuma gdzieś tam jeszcze płynie, może zostanie zapalona.
Shima się schowała, słuchajcie, do dymu. No i tak jak mówiłem tutaj w dalszym ciągu e, lotniskowiec uwziął się i próbuje tutaj zlikwidować e, nasz e, krążownik. No niestety z samolotów już stracił dwadzieścia siedem sztuk. Czy będzie osiągnięcie czyste niebo? Ekspert e, w artylerii przeciwlotniczej. Dwa niszczyciele, pancernik oraz Hakuryu po stronie nieprzyjaciela. Jest podpalona Satsuma. Myślę, że to już chyba będzie jej koniec. Uważaj, tutaj w dymie zapewne stoi niszczyciel. No, teraz hydrosonda działa, idą torpedy. Kap zablokowany przez Des Moinesa. Jest, słuchajcie, radareczek i Fletcher ucieka. Czy będzie trafiony? Jeżeli będzie, to jest jedna salwa. Zniszczone torpedy, poważnie uszkodzone. Jest jeszcze trafiony. No myślę, że po tej salwie Fletcher będzie spoczywał na dnie oceanu. Jeszcze nie? No teraz nie daje tutaj nic innego do powiedzenia, jak żegnamy e, kolegę z tej bitwy. Jest kap przyjęty, słuchajcie. Pozostaje u nich jedynie lotniskowiec. Kolega tutaj na Des Moinesie z klanu Cyrk zagrał piękną bitwę. W tej chwili ma trzy cytadele, jeden okręt zatopiony, siedem podpaleń i dwadzieścia siedem samolotów strąconych. Damage sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy.
Our victory is in sight.
Jest, pokazuje się tutaj Hakuryu. Kolega z klanu Cyrk zapewne będzie chciał podziękować jemu w tej chwili za naloty, które tutaj przechodziły nad jego głową. Zobaczcie, salwa za salwą, jest podpalenie jedno. Nie wiem, czy Hakuryu już nie wyszedł z gry. Zobaczcie, w dalszym ciągu damage nabijany, jednak Hakuryu nie wyszedł, próbuje się ewakuować gdzieś tam. Pociski przeciwpancerne wchodzą i jest, są trzy cytadele, zobaczcie, jak to ładnie zagrał. Czy będzie? No, jeszcze tak, piękne uderzenie, sześć cytadel na koncie yy, kolegi. Jest pięć cytadel i po bitwie.